Jadę się spotkać z gościem, który ma na sprzedaż takie fajne Seicento, bodajże z tego co pamiętam on był w Braszu. Jedziemy spotkać się z nim na targowisko, na takie powiedzmy ustronne miejsce, ale jakby się coś miało dziać, bo generalnie no te filmy wiecie, że budzą trochę kontrowersji, sami widzieliście w komentarzach, jak one wyglądają pod ostatnimi materiałami. W tym momencie nie jest to film żaden sponsorowany, ja sobie spróbuję użyć jakichś darmowych aplikacji do sprawdzenia winu, ale to chyba nie będzie miało w ogóle sensu przy takim leciwym samochodzie. Bardziej jedziemy sobie sprawdzić, co to jest za auto, być może, być może go zakupimy, no nie mówię nie, ale wydaje mi się, że gościu ściemnia, akurat szukam samochodu e, dla żony, także będzie to dobry, dobry motyw. Dobra, ja już dojeżdżam, także e, widzimy się za chwilę, muszę się przygotować, bo jestem trochę wcześniej. Hej! Dobra, jedzie gościu. Włączam nagrywanie. Witam.
Witam.
Dzwoniłem o to Seicento. Z panem rozmawiałem przez telefon wcześniej.
Z dziadkiem pan rozmawiał, bo to od dziadka Seicento, ja jestem tylko wysłannikiem, powiedzmy.
Aha. Aha. No dobrze. Szukam Seicenta dla żony samochodu. Yy, zerknąłbym sobie na niego. No nie przyjeżdżałem z miernikiem, bo to jest leciwy samochód. Yy, nie będę tutaj robił sobie błazna. Nie wiem, on był malowany, jakiś naprawiany wcześniej.
Proszę pana, jest to dwudziestoletni samochód w stanie igła.
Jak to wygląda?
Nie był malowany, nie był naprawiany, nic nie robione było. Jedyne, co było robione w tym samochodzie, to tylko przegląd coroczny, bo wymagany.
Mhm. I to jest samochód yy, iluletni? Ile on ma? dwadzieścia ponad jakoś chyba, tak?
Z dwa tysiące drugiego roku jest to samochód, więc dwadzieścia jeden lat.
dwadzieścia jeden lat. Ile przebiegu ma?
dwadzieścia pięć tysięcy.
dwadzieścia pięć tysięcy?
Tak jak w ogłoszeniu było napisane.
dwadzieścia pięć tysięcy. Jak to jest dwadzieścia jeden lat samochód, to on robił tysiąc, tysiąc kilometrów na rok.
Być może dobrze pan liczy, ale ja panu powiem, że to jest samochód dziadka. Jeżeli on się wybrał raz na miesiąc po bułki do sąsiedniej wsi, to było święto. Dlatego dwadzieścia pięć tysięcy tylko.
A ma pan jakieś kluczyki? Można by tutaj...
Jakieś mam, proszę pana, przecież nie odpalam na kable.
Jak zerknąć na ten.
<laughs> No racja.
No bo generalnie tutaj jest napisane dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, że to ma. Jak... Niech pan no zobaczy.
A to cofane może było. Może poprzedni właściciel jeszcze przed dziadkiem cofał?
Cofał licznik z dwudziestu pięciu na dziewięćdziesiąt sześć? <laughs> Nie. No dobra, ale załóżmy, że ma te dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, to i tak jest dosyć niski przebieg. Tak mi się wydaje.
Wydawało, że...
Dziadek mi powiedział, że dwadzieścia pięć tysięcy. Że on często pchał ten samochód zamiast jechać. Więc dziewięćdziesiąt sześć, nie wiem, może jakiś błąd w elektronice, dwadzieścia jeden lat samochód ma w końcu, no to wszystko się może wydarzyć, wie pan jak to jest. Ja panu nie będę nawijał bawełny na uszy.
No dobra, kierownica wygląda tak, jakby faktycznie nie był to wysoki przebieg. Radyjko jest jakby zamontowane, nie wiem czy to, co to za kasety, ale też jest, jest radio, jest plus. Ten stojak.
A telefon też, też zostaje.
No jest, tylko minus tego radia jest taki, że często łapie tylko Radio Maryję. No ale dziadek do kościoła też jeździł, pobożny człowiek, więc jemu to nie przeszkadzało.
Mhm.
Kaset panu nie dam, raczej to nie w standardzie, ale radio jest.
Czyli
Radio pan zostawia, tak? Ten dziadek.
w zasadzie, bo on jest sprzedawcą.
Oczywiście, że tak, tak, tak.
Dobra. No wygląda to nieźle, no tego żeśmy w zasadzie oczekiwali od samochodu, co ma dwadzieścia jeden lat, tam cena też nie jest jakaś dużo zaporowa, to już będę z dziadkiem rozmawiał na temat tego, ile może ewentualnie zejść. No bo ten przebieg było napisane na ogłoszeniu dwadzieścia pięć tysięcy, jest dziewięćdziesiąt pięć, to jest e, trzy razy więcej, ale dalej
Proszę pana, pan za ten samochód chce dać siedem tysięcy, tak?
Nie tak.
no chciałbym sześć, ale no to będziemy rozmawiać chyba jeszcze na ten temat. No bo jakby coś się tam tucze. No bo jakby no została informacja no przekazana, że taka, że jest dwadzieścia pięć przebiegu. Jest dziewięćdziesiąt sześć, no to rozumiem, że ten przebieg się znikąd nie wziął. Tam.
Cofany, mówi pan, że był to chyba w przód cofany.
Proszę pana, ten samochód może mieć przebieg jaki pan chce. Jak chce pan mieć dwadzieścia pięć tysięcy, to nie ma żadnego problemu. Proszę przyjechać za tydzień.
Aha, no dobrze. Yy, tutaj widzę, dziadek sobie zastawia tę którą chłodnicę, nie wiem, zimno w samochodzie jest, bo chłodnica jest w tym miejscu.
Tego nawet nie zauważyłem. Szczerze mówiąc, ja jeżdżę dosyć często tym samochodem. Miałem nadzieję, że dziadek ten samochód przekaże mi. No, szczerze panu powiem, tak jak mówię, nie będę nawijał bawełny na uszy.
To w zasadzie nie zależy za bardzo.
Ja bym nie chciał, ja bym nie chciał sprzedawać tego samochodu, bo ja lubię nim jeździć. Tutaj nie wiem, czy zimno w samochodzie. Dziadek pracuje w tartaku, no to może mu coś tam wpadło. Nie wiem z jakiego powodu. Tutaj jest jakaś dykta.
Ale to jak to miał być samochód dla pana, no to nie za bardzo panu zależy, żeby go sprzedać.
No nie zależy mi za bardzo, żeby go sprzedać, ale dziadek się upiera. Więc jestem.
Dobra, Otwier- otworzę sobie Jak to wygląda tam w środku? No bo chłodnica jest po lewej stronie. Ja też nie jestem ekspertem jakby w dziedzinie samochodów, ale to nie jest jakby duży pieniądz. Za tyle to w zasadzie coś nie idzie.
O, idzie, idzie, proszę pana.
Za, za...
Za tyle to można hulajnogę elektryczną nawet kupić, także ja nie będę turbo wybrzydzał. Gdzie jest wajcha do podtrzymania? Tu. Aha, czyli mamy chłodnicę po lewej stronie, czyli tam, ale dykta <laughs> jest po prawej.
To jest, proszę pana, prawa strona. Tutaj mamy lewą stronę.
No bo ta dykta jest z tej strony, a tam mamy chłodnicę.
Czyli w zasadzie nie wiem.
To może żeby coś nie wpadało tam, proszę pana, do silnika, żeby, żeby zimno mu nie było.
No, ciekawy zabieg. No dobra, ja pamiętam, że też kiedyś zastawiałem sobie tekturą w pół chłodnicy, żeby tam, wiadomo, no w zimę dwadzieścia stopni na minusie, żeby trochę cieplej w samochodzie było, szybciej się robi.
Wtedy cieplej.
A to też pan w tartaku pracuje?
No w tartaku nie, no gdzie indziej trochę na produkcji. O, tutaj mamy wymieniany yy, olej przy osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy, czyli nie tak dawno temu, także spoko. Tylko po co tak było kłamać w tym internecie na temat tego przebiegu, jak raz licznik wskazuje, dwa, karteczka zostawiona. Ja bym to przynajmniej jakbym chciał coś przekłamać.
To bym chociaż pozabierał.
A może coś, może dziadkowi coś się kliknęło, niepoprawnie.
A może mu się klikło, nie wiem.
Też dziadek nie widzi za bardzo na oczy.
A ile lat dziadek ma?
osiemdziesiąt pięć.
I on sam w internecie klika sobie.
No widocznie nie za bardzo mu to idzie. No ale coś próbuję, coś próbuję. Ja zawsze coś pomogę.
O kurde, mocno.
Pan się nie przejmuje.
Fajnie oznaczone koła, ja tak samo oznaczam sobie, żeby wiedzieć, które, który, który, którą oponę założyć na które felgę. No dobra.
Tutaj dajemy benzynkę, proszę pana. Pali tyle co nic, pięć litrów na sto kilometrów. No jeżeli da mu się gazu, no prawda, jeżeli ktoś ma cięższą nogę, no to będzie palił te pięć i pół litra, ale myślę, że jak najbardziej w porządku jest to spalanie.
pięć i pół litra.
No. Jak do pracy pan potrzebuje, no to myślę, że nic lepszego pan nie znajdzie. No, do pana decyzja, no ale...
Żonie chciałem kupić do dojazdów, do Biedronki, czy tam innego Lidla. Mm, a jak się otwiera z tyłu? Na kluczyk?
Mamy pan wajchę po lewej, po lewej stronie tutaj, tak, dokładnie.
Aha.
Tak.
Futerał na siedzenia w komplecie oczywiście. Znicza, no to może sobie zabiorę, bo dziadek, dziadek często na cmentarz też chodzi.
Dobra, można odpalić, yy, zobaczyć jak to jeździ.
Można jak najbardziej.
Czy może przejedziemy się za, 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 za chwilę? Chciałem posłuchać, jak to brzmi.
Jak pan chce, to nawet możemy pod Lidla skoczyć, bączki pokręcić. Nie ma co się śmiać. Idealna pogoda do tego.
Dobra, silnik chodzi ładnie. Yy, zablokowałem kierownicę, ale sobie pan odblokuje. Yy, bo tam w aukcji coś było napisane, że ten samochód i niby jest braszem, a niby nie jest braszem. Jak to historycznie wyglądało? No bo wiem, że wychodziły takie wersje, które były normalne, tam lusterka chyba czarne, a były też wersje takie brasz, czyli inna klapa, inny zderzak. Jak to wyglądałoby z perspektywy? Bo wy kupiliście ten samochód od kogoś
Ja... Tak, ale już bardzo wiele lat temu i z tego co pamiętam, no to szczerze mówiąc, no ten samochód w całości był w takim kolorze.
błękitnym.
Błękitnym, tak, zgadza się. A dodatki ciemniejsze, granatowe, no to już dziadek kombinator sobie to zrobił, nakleił naklejkę i ma pan brasza.
Mhm.
Taki zabieg.
Ale pewne to jest ta informacja, czy taka dosyć niepotwierdzona, to jest na sto procent?
Na dziewięćdziesiąt procent. Z tego co pamięć mnie nie myli, no to cały samochód był błękitny, a dopiero, ja wiem, pięć lat temu stało się to braszem.
Mhm.
Ale oczywiście samochód nie był w żadnym wypadku bity. Nie było żadnego wypadku. Dziadek, no jak mówię, jeździł tyle co nic, stąd dwadzieścia pięć tysięcy przebiegu. No ale chciał brasza, no to ma brasza.
No, ja sobie to sprawdzę gdzieś tam po swojemu, może podjedziemy na przegląd, chłopaki tam na stacji za trzy dychy, cztery dychy sprawdzą może samochód tak pod kątem, jak to faktycznie wyglądało po winie, bo w zasadzie tutaj widzę, <clears throat> że jest no zadbany samochód pod spodem, coś tam widzę było, nie chcę się schylać, bo kurde, tak mokro, ale dziadek też mówił, że yy, no tam konserwacja była tworzona na nim yy, spod spodu.
No dwadzieścia lat ma samochód, no to dziwnym by było, jakby nie było żadnej dziurki pod spodem, a że dziadkowi zimno po nogach wiało, no to zakonserwował, zaszpachlował, no i jak nowy, no. Lepszego auta pan w tej cenie na pewno nie znajdzie, z niższym przebiegiem i bardziej zadbanego.
Sześć tysięcy.
Tak, siedem tysięcy.
sześć tysięcy.
To już z dziadkiem musi pan dyskutować, ja nie mogę negocjować za niego.
No dobra. Yy, to byśmy sobie na stację diagnostyczną podjechali, jakbym z żoną już przyjechał, bo to dla niej w sumie jak jej się spodoba, mi się wydaje, że no może jej się spodobać, coś tam jakieś zacieki są, ale to jest drobne tematy. Yy, no tam jakaś rdza płynie z zamka. Yy,
Na mynie jakbyśmy podskoczyli i pięć złotych wrzucili, to samochód jak z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a nie z dwa tysiące drugiego.
wiem. No dobra. To w kontakcie będziemy, z dziadkiem się skontaktuję, jak tam by to cenowo się dogadał.
Tak, z dziadkiem, jakby pan się zdecydował, no to oczywiście ja podjadę tak samo, bo dziadek to nie za bardzo chce się ruszać w taką pogodę z domu, więc my byśmy się wtedy zobaczyli z panem, z żoną.
I w zasadzie... Mhm.
Dobra, no to gra. To do usłyszenia w takim razie.
Czekam na telefon.
Znaczy, dzięki za dzisiaj.
Jasne, dziękuję.
Do widzenia.
Ja pierdzielę. Co za gość. No dobra, ale w sumie no, ściema na ściemie tam była robiona z tymi, mm, z czym to? No z przebiegiem. dwadzieścia pięć to takie samochody nie mają przecież przebiegu. dwadzieścia jeden lat samochód. Eee, to, że tam jakaś rdza wypływa, jak na tą cenę git.